Kostkareczka się sprzedała. Kostkareczka, tak jak ten, w tym ładnym filmie Basie w trasie. Pozdrawiam serdecznie mojego sobowtóra. Teraz, żeby więcej filmów kręcić, właśnie e, <laughs> Basia, Basia została zaangażowana do kręcenia filmów za mnie, w razie czego nie kapniecie się. Dobry wieczór, witam serdecznie. Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Volkswagen T sześć w longu. Piękny samochód, może dlatego, że go umyliśmy, przygotowaliśmy. E, firmy, które budują kampery, tylko budują inne kampery niż my, świadczą też usługi dla klientów, swoich znajomych w postaci robienia takich aut, ale powiem Wam, a co? E, takie auta trafiają do nas na montaże dachów, na jakieś doposażenia i wracają na finalne wykończenie właśnie w innych zaprzyjaźnionych firmach, czy to za granicą, czy w Polsce. E, my robimy te rzeczy takie najważniejsze, czyli montujemy dachy, izolację, tapicerowanie, jakaś rozbudowa elektryki i właśnie takie auto do nas trafiło i w tym stanie ono już wraca, także pokażemy Wam, co tu było zrobione. Przyłącze dwieście trzydzieści, akurat my nie robiliśmy, taki pomysł. Yy, szkoda, że nie skonsultowano tego ze mną, bo byśmy trochę może doradzili coś innego, ale widocznie tak ma być, że to ma być znak rozpoznawczy w tym miejscu podłączenie dwieście trzydzieści. Idziemy dalej, co Rafale? E, zasłony na wszystkie okna, wytapicerowaliśmy wszystkie te elementy, właśnie te zaślepki, te, te wszystkie otwory, które są z tymi zaślepkami e, z płyty. E, zrobiliśmy izolację, e, zrobiliśmy oświetlenie, nasze te tak zwane U e, ze ściemiaczem, no i zamontowaliśmy dach. Podłoga Mobiframe już była, jest przygotowanie pod montaż mebli, pod kanapę, szyny. Tak powiem Wam, że już ten kamper prawie że z górki. Technologia jest troszkę, troszkę inna niż u nas, typu właśnie jakieś tu wykończenie tych, z tego stopnia wejściowego, jakieś tam nakładki z tyłu. My troszkę to inaczej robimy, ale wiadomo, co firma, to inne pomysły. Te nadkola zrobione bardzo fajnie, czyli już tu jest bardzo przytulnie, tak kamperowo. Ma teraz by rzucił, już by spał, ale mamy jeszcze dwa miejsca u góry do spania. Podsufitka wykończona, obrobiona w alkantarze, łóżko, łóżko zrobione. Nie wiem, czy wspominałem, że to wersja long. Łóżko, trzy razy okno z moskitierą, e, całość odpinana, czyli tak zwany open sky. Dołożyliśmy oświetlenie e, w suficie, e, gniazdo U S B C. E, no i całą resztą się zajmie już właśnie firma, która przyjęła te zlecenie, a do nas tylko przyjechało na taką właśnie usługę.
<laughs> Ta rura mnie zaskoczyła, wiesz? Jeszcze raz wyskoczę. Tak lepiej, co? No dobra. Także auto u nas już jest skończone. Teraz sobie pojedzie na dalszy etap. Volkswagen T sześć z... Mamy tu z, z, z dziewiętnastego roku. Hmm. Przebieg dwieście czterdzieści sześć tysięcy kilometrów, czyli takich, kilom-, takich przebiegów się nie boimy, ale pamiętajcie, że trzeba się wtedy liczyć z tymi wszystkimi E G R-ami, AdBlue, e, dwumasami, rozrządami i wieloma innymi rzeczami, ale jak to mamy opanowane, to mamy przez jakiś czas spokój. No i takie właśnie auto spa, wyczyszczone, piękne. E, uwielbiam, jak takie ładne, czyste auta oddajemy, jak klienci przyjeżdżają, często takie brudne, umorusane, a my je coś takiego robimy w cenie. Jeżeli przyjeżdżacie, zamawiacie jakiś dach, takie usługi, auto dostajecie czyściutkie i wyjeżdżacie swoim pięknym kamperem do domu. Dziękuję serdecznie. Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain.